Fundacja Poetariat prezentuje Gałganki.
Czyta Czarek Papaj. Jolanta Reggel. O piesku i kotku. Wyszedł piesek na spacerek. Był to mały wręcz kundelek. Szczekał stale co niemiara. Za nic miał wszech uciszania. Jeszcze głośniej sobie szczekał, gdy na płotku kotek czekał. Drażnił się z nim swą kosteczką. Dziurą przejdzie pod furteczką. Będzie skakał z swą kosteczką, nucąc sobie pioseneczkę. Zamiast nutek skowyt słychać. Bo to piesek, nie muzykant.